Krecik, ogarnij się, jesteś na wizji. <laughs> To niemożliwe, on się nigdy nie ogarnie. Witamy, kochani. Dziś czwartek, w końcu nie pada. Miało być trochę bardziej słonecznie, ale jest mniej słonecznie. <laughs> Ale przynajmniej nie pada, więc robota już idzie od rana, jak zwykle. Sławek tutaj kopie te fundamenciki, których wczoraj nie udało się nawet zacząć, bo właśnie padało i tam trochę wyjazdów miał, jak mówiłam. To idzie szybciutko, bo to takie o, malutkie, płyciutkie, a to jest tylko po to, żeby... Właśnie tutaj zaleję betonem, a to jest tylko po to, żeby kury pod siatką nie uciekały. Tak zapobiegawczo. Także nawet sobie narzędzie eleganckie przygotował do tego, a to już jak robił tamte wcześniejsze ogrodzenie. No pokaż, ja idę tu narzędzie pokazać, a ty mi uciekasz. Patrzcie, jaka elegancka samoróbka. Wymiar elegancki. <laughs> No tyle to tam moment się wykopie, nie? No bo na całą szerokość szpady to by było za szeroko, ile tu betonu w ogóle, nie? Tam chyba kawałek zrobiłeś przy tym starym ogrodzeniu, nie?
Jo.
Tam przy tujach, no to przecież laliśmy i laliśmy i końca nie było. A niepotrzebnie tak naprawdę.
Siatki kury nie uciekały.
No. I tutaj będzie właśnie, co teraz te łaty będziesz tutaj te szalunki robił, nie?
No, tak jak teraz.
No.
Tak. Co kawałek przykręcę i beton, środek.
I tu się naleje, równo z tym się wygładzi. Po drugiej stronie w sensie, że też tam będzie łata, nie? Taki o, taki tunelik będzie. Przynajmniej tak pamiętam, jak było, jak tam zalewaliśmy, bo ja tam się guzik znam, a się mądruję. <laughs> Tylko tyle, co mi mój mistrz podpowie. I co? I to będzie trzeba zalać, tak? I dopiero następne będziesz kopał?
Wtedy następne.
No bo co, nie masz tyle łat, nie?
Nie.
No bo nie kupywał tyle, bez sensu. Tutaj woli do połowy sobie zalać.
To już mniej więcej wyliczyłem cały taras te łaty.
No i na cały taras powinno starczyć, więc po co kupywać nadto, a drewno nie jest tanie, jak wiadomo. Także tu wykorzysta, zalejemy i wtedy dalej będzie robił. I co?
O, fajnie będzie.
Już niedługo będzie trzeba się po siatkę wybrać, nie?
Większe będzie.
To tyleż?
Siatkę to jeszcze 2 tygodnie. To ściągło wszystko.
A, żeby ściągło. Ale ten, i tam bramę musisz jeszcze robić, nie? Do kombajnu. No tak to jest. Z każdej strony mamy jakieś utrudnienia do naszego pola, do dojazdu tamtego pola. Tu już jest pole innego pana, tak jak mówiłam. Więc musi być brama przez ogrodzenie. Na drugim polu też nie przejedzie, bo tam jest ten rów. Eleganckie masz te narzędzie. Ty to jesteś pomysłowy, Sławomir, nie?
Jestem jak spadł, to zasypywać?
No, szkoda roboty, ale zresztą nawet ciężko by było wykopać taką szeroką.
To gdzie ty teraz idziesz? To gdzie ty teraz idziesz? Nic nie słyszę. Ja w każdym razie znowu w pracowni. Kochani, ja pamiętam o tym filmiku, na którym miałam ciasto zrobić, podać przepis i tak dalej. Ja to pamiętam i ja obiecuję, że ja to nagram, ale no po prostu ciągle brakuje mi czasu, a to tak osobno nagrać jakiekolwiek ciasto to już jest trochę więcej roboty, no bo ja nie robię pojedynczo, robię w dużej misce od razu na kilka ciast. Też z opowiadaniem, no to też trochę dłużej zejdzie. Ja pamiętam o tym i to na pewno będzie, ale proszę o troszkę czasu, bo tego czasu właśnie to jest to, co jest naszym największym wrogiem. Tego ciągle brakuje. Nie, Sławomir, ciągle tego czasu brak, nie? No. <laughs> Chociaż dobrze, że teraz dni troszkę dłuższe są i będą coraz dłuższe, więc o tyle dobrze, to może się trochę dłużej podziała zawsze. A tak to, a teraz jeszcze właśnie te orzechy codziennie wieczorem łupiemy do ciast na Wielkanoc. Ech. No i tak sobie zaplanowaliśmy, że wszystkie jakie mamy zrobimy, żeby do jesieni był spokój. Także codziennie wieczorem jeszcze łupanie. Patrz, jak przyleciały do ciebie, one coś chcą. Trawkę. O Jezu.
Ostatniego.
Ostatniego koguta by udusił. A jak teraz wszystkie...
O, tam szalona leci jakaś.
No, wszystkie się teraz zlecą. Też teraz to jeszcze rano, to tam na jajkach siedzą pewnie.
Też krętarę idę kręcić.
Będziesz kręcić? Będę ci potrzebna?
Nie no, na razie.
Na razie nie? Dobra, to idę robić dalej torty. Bo czwartek to jest zawsze taki intensywny dla mnie. Tylko mówi, chodź, bo ja już kończę kopać. Chcesz nagrać, to chodź. <laughs> No, a filmik wam wpadnie w piątek, bo dzisiaj jest czwartek, a w piątek będziemy nagrywać ten z odpowiedziami na wasze pytania. I powiem wam, uzbrójcie się w cierpliwość, bo tych pytań tam jest tyle, że chyba z 2 godziny będziemy nawijać. Znaczy ja chyba, bo Sławek to tam na niego nie liczcie, że on za dużo powie. No ale jest nadzieja. Powiedział, że... No, mówi. Aha, aha, tyle powie. <laughs> Idę zajrzę do Stasiulki. Ona nas w balona robi. O, psioki śpią. Dobra, później przyjdę do zwierzaków, bo nie mam czasu. Idę się przebrać i idę pracować dalej. Patrzcie, ile już zrobił. No, droga już pociągnięte, prawie do tego roga. Idzie, idzie.
Jeszcze betonowanie.
No, betonowanie najgorsze. Ale to dziś?
No.
A no, dobra, bo ja nie wiedziałam.
To trzeba zalać.
No, bo żeby ściągnąć później dalej, nie? Dobrze, że nie pada, chociaż niebo niewyraźne, ale...
Mróz przyjdzie w nocy. Tak jak tam robili, przecież nie było mrozu, <laughs> zalali.
A, faktycznie, no. Mówi, że mróz przyjdzie w nocy, bo tam jak robiliśmy, to było cieplutko, ładnie, a jak zaczęliśmy zalewać, to mróz przyszedł od razu. No. Nie, no wiosna ma być. W radiu mówili, że już wiosna jest. Także już nie będzie mrozu. A ci coś tu wąsko wyszło? A nie, dobra, już nastawiłeś. A będzie na mnie krzyczał, że się mądruje. A tutaj to szybko pójdzie z tym betonem chyba, co?
Zobaczymy. To jest, ci mówię, to jest 47 metrów chyba.
No trochę jest, ale wąziutko. 47 metrów. Już zalewamy te fundamenciki. Sławek tam urabia beton w betoniarce. Bo mi jedną warstwę wlał i kazał mi kamieni nanosić. Także nanosiłam, jeszcze czekam na niego. I jeszcze teraz będzie już drugą warstwę zalewał. Już tak na gotowo. To mam szpachelkę i mam rozgarniać. Taka moja robota dziś. Dopiero w sumie zaczęliśmy, kawałek dopiero. No dzisiaj musimy to zrobić. Chyba się uda, zobaczymy. Jedzie kierownik. Ale kierownik nie pracuje. Kierownik tylko te zadania rozdaje. No mi dałeś kamieni nanosić, kamieni nakłaść. To ja mam teraz tak ładnie gładzić, równo z deskami. Elegancko. Ja lubię takie ciapy.
Nie, gęsty wyszedł.
Za gęsty, no, bo nie wleci ci tam.
Muszę wody przyjść.
No. To się nie popisaliśmy. Tutaj tak, tylko tutaj najgorzej przy tych rurkach, nie żeby powpadało. Dobra, to biorę się za szpachelkę, bo premii nie dostanę. A miałam być tylko pomagierem. Kamieni nanosi, poukładaj, a tu już muszę za łopatę się brać, bo go nie ma. No, sama sobie lej. Radź sobie. Najlepiej zostawić. A tak na serio przyjechał transport z piachem. Dzień dobry! <laughs> Dlatego chwilę ja sama popracuję. Sławek tam tylko załatwi z panem i wraca do mnie. To jest bardzo dobry człowiek.
Plan na dzisiaj wykonany. Nogi bolą, plecy bolą, ale zrobione. Jutro tylko tam odroga i do tamtąd. Tam już jest trochę mniej. Tam jest 37 metrów chyba, jak Sławek mówił, a tutaj było 47. Także troszkę mniej na jutro. Psiaki trochę na spacerek sobie wyszły pobiegać. Tutaj afera, bo jedzenia nie ma. Wszyscy krzyczą. Zaraz będzie. Chwilę człowiek dłużej porobił, to już tu afera się dzieje.
Nie ma co chyba chodzić w ogóle.
Nie ma co chodzić?
No, to zaraz.
Aha, że nie pokazywać się, jo? No, bo zobaczyły, usłyszały i od razu. A ty co tak zaczepiasz? <laughs> Nie wchodź mi tu, bo jestem cała w betonie. No tak, dopóki się nie wejdzie, to jest dobrze, a jak już się wejdzie, to już wtedy jest afera, bo trzeba szybko dawać jeść. Oj, ty go tak rozpieścisz, Justyna, że za chwilę to będziemy musieli go tylko na ręcach nosić. No jeszcze buja, no. <laughs> A on tylko zobaczy, to zaraz podbiega do nóg, żeby go wziąć. Tamten drugi to tak trochę mniej. On woli biegać i sam poznawać świat, a nie tylko, żeby go nosić. Chociaż też już do nóg. O, weź mnie, weź mnie. <laughs> Nie bujaj go, Justyna, bo my sobie rady później z nim nie damy. Nie, niech sobie też pobiega trochę. Ciepło się robi. Pochmurno dzisiaj, ale nie padało. Ciepło się robi, jutro ma być słonecznie już w końcu. Będą sobie biegać dłużej po dworzu. Tak to tylko na chwilkę sobie wychodzą. Bo im zaraz zimno, trzęsą się. A tamten tylko do cyca. <laughs> No, co to ma być? Już spokój? Ogarnąłeś towarzystwo? Już zadowoleni? Musicie się trochę uspokoić, a nie. Będzie porobione, to wy je też dostaniecie. A pół godziny może różnicy, może nawet nie. Tylko nas zobaczyły. Justyna przyszła do psów i koniec.
Mama, ale zobacz. On chce.
No bo on chce ciągle teraz na ręce, widzisz, ty go tak przyzwyczajasz. O, tylko się wspina na ciebie. A jak będzie taki duży jak perła przynajmniej, albo jeszcze większy, to też tak będziesz nosiła? Mhm, tak.
Tak.
Ale zobacz, nie chcę. To nie.
Stasiulce się pić chce. Ale teraz jak te cycki jej już, nie? Wywaliły. Ale jo, i co z tego? <laughs> 2 tygodnie już na zmianę wstajemy. I tylko przychodzimy, a ona zrelaksowana. Leży sobie. Ale wstawać będziemy. Nie wiadomo, kiedy się spodziewać. Tak to jest, jak się nie wie dokładnie, kiedy powinna mieć datę porodu. Tak jak mówię, właściciel też nie wie, nie wiedział, bo z bykiem chodziła, więc natura zrobiła swoje. Lekarz, weterynarz powiedział tylko, że w grudniu, że w lutym, ale to nie powiedział, czy początek, czy koniec, także jeszcze i marca pewnie złapie, bo dzisiaj ostatni luty, więc no cóż, czekamy. A i też z tego co wiem, to może krowa przechodzić termin, że w sensie, że może się później ocielić. Tak jak pamiętam, to chyba jak byczek miał być, to że mógł się później urodzić, czy jakoś tak było. Nie pamiętam, nie znam się na tym, ale tak mi się coś kojarzy, jak byłam mała, jak krowy mieliśmy. Może się mylę, nie wiem. To się nie wymądrzam za wiele. Będzie czas, będzie dzidzia.
A przed chwilą się zatem. Matka
Ten sobie na mleczko przyszedł, jak zaraz im dam jeść, ale to jak tata tutaj wszystko porobi, bo ja muszę je zamykać do jedzenia, bo zaraz Perła przychodzi i im wyjada. Ma swoje, ale tu mają lepsze, no to ja idę, zawsze daję dojeść po nich dopiero. Jak sobie zjedzą, co chcą, to dopiero ona zjada. Bo tak to by się nigdy nie najadły. A ty co, za buraki? No chyba za mamusią. Dobra, buraki już wcina za mamą. <laughs> Już, już, już idę, bo zaraz będzie krzyczał na mnie. A one tu co w ogóle tu mają? Ziemiaczka im przyniosła, chlebek suchy.
Perła?
<laughs> Perła im przyniosła.
No na pewno
No. Wy macie, jedzcie te surowe ziemiaki z piwnicy i suche bułki, a ja będę jadła wasze mięsko.
Mama ten większy przyjechał.
O, jaka bitwa tam się toczy. Dobra, ja idę jajka wybierać, nie?
Czekają następne, już głodne. No. I jak tu takie zwierzaki zostawić na pastwę losu? One są tak zależne od człowieka, bidulki. Tu człowiek 15 minut później przyjdzie, bo robotę chcieliśmy skończyć, a to już wszystko czeka. No ale przynajmniej odwdzięczają się zwierzątka tym, że się o nie dba. Już jedzonko idzie. Ja wybiorę jajka. A już Sławek wybierał wcześniej, bo już dosyć sporo jest. O, jakie brudne dzisiaj. Nową miejscówkę sobie kury znalazły do niesienia jajek w swoim spa z piachem. A za to tutaj nie ma żadnego. Ale i słomę wygrzebały, także pewnie też dlatego. Sławek będzie gnoje wywalał, to im tam dościeli znów. Zostaw te jajka mi. Co mi dziobiesz jajka? Idź. Tu se zajadają. Elegancko. Oj, dzisiaj chyba nie będzie dużo jajek. Tu tylko 4 czy 5. Dobra, zaraz zobaczę. W sumie chyba normalnie jajek. Mówiłam, że będzie tak mniej, ale pewnie koło tych 60 parę jest. Także nie tak źle, dziewczyny. Dobrze idzie. Dostaniecie nowy wybieg. Jeszcze troszkę. Będzie odpalanie. Nawet przejażdżka krótka. Bo się okazało, że potrzebne jest dzisiaj odpalenie. Bo tam, gdzie ogrodzenie robimy, tam trzeba brony przestawić, bo będą przeszkadzały na jutro do zalewania. Także, żeby nie było, że dla mnie, że namawiałam, to odpali. Po prostu musi. Więc w razie jak nie odpali, to nie będzie na mnie zły. <laughs> Tak? Dobra, patrzymy, odpali czy nie odpali. <laughs> A co? A rura krzywa. Aha. Wow! Od kopa! No niemożliwe. Od kopniaka. Elegancko. Teraz trzeba z drogi schodzić, bo jak on jedzie, to jest niebezpiecznie. <laughs> Kulinki do prania. <laughs> Jedzie, jedzie. Przejażdżka była, chociaż krótka, ale była. O, ale chmura. <laughs> O, znowu linki. <laughs> Jak kombajnista. I jak się czujesz? O, ja myślę, że nie było widać tego uśmiechu takiego ukradkiem, bo już nie mogłeś być dłużej poważny. <laughs> No powiedz, jak było.
Normalnie.
Normalnie. <laughs> Trzeba teraz wszystko poustawiać z powrotem. A teraz kiedy będziesz odpalał? Dopiero na pole, jak już wjeżdżał? Czy co? Cicho!
No i pogadam za 2 tygodnie, nie?
Do czego?
I sianie, nie?
A, do siania już. No to mówię.
Chciałam, żebym się nimi opiekowała.
No tak.
Bo jeden płakał, jak wzięłam.
No jeden płakał, jak wzięłaś, ale tak nie można cały czas.
Czekaj, weź go. Weź go.
Nie, bo ja mam jedną rękę wolną tylko. Ojej, jak krecik.
Jeszcze tutaj zaparkuję furę. Uważaj, bo tata jedzie.
Czteroma się.
A jak tata jedzie, to uważaj, nie? <laughs>
Nie rozjedzie.
Nie no, tutaj cię nie rozjedzie, ale wiesz, że jak tata jeździ, a jak traktorem, to już całkiem.
Perłę prawie.
Dobra, po robocie? Po robocie, nie? Idziemy odpoczywać się. Narobiliśmy dzisiaj przy tym betonie. Jutro powtórka. Pogoda ma być ładna, więc chyba się uda, nie? Nie? Mówię, uda się jutro. Musi się udać. Idę jeszcze do Stasiulki zajrzeć i do domku. Miłego wieczorku życzymy. I do jutra do 17 jak zwykle. Chyba o 17, bo to będzie weekend. No, nie wiem. Dobra, nieważne. I pamiętajcie, że w niedzielę wpada filmik bonusowy, na którym będziemy odpowiadać Wam na pytania z okazji 1000 subskrypcji. Także zapraszamy, przypominamy i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!